Ilościowo reprezentacja może i skromna, ale jakościowa jestem przekonany, że bardzo poważna, bardzo zasobna i nie mam tutaj na myśli wyłącznie siebie, dlatego że cały szereg działaczy, ludzi zaangażowanych w funkcjonowanie partii KORWiN to jest ten potencjał, który też będzie stał za mną. Jeżeli trzeba będzie zaoferować jakiekolwiek zmiany ustawowe, zgłosić poprawki do ustaw, to będzie to przeanalizowane dogłębnie i przeanalizowane przez szereg bardzo mądrych, uczciwych, rzetelnych ludzi. Partia KORWiN niezmiennie głosi postulaty uwolnienia gospodarki, zmniejszenia budżetu. Już ten budżet i tak jest dziurawy, wypływa z niego wszystko, co do niego się wrzuci. Propozycje 500+ zapoczątkowane przez Prawo i Sprawiedliwość, przejęte teraz przez Platformę czy Nowoczesną, niczego dobrego tak naprawdę nie wróżą i nie wnoszą. A obniżka podatków, nie mam najmniejszych wątpliwości, przyczyni się do tego, żeby dodać poważnego impulsu rozwojowego gospodarce. Jak powiadam, w okręgu, z którego startuję, w 59. okręgu, gdzie tak naprawdę zarobki są jedne z niższych w kraju, bezrobocie jest jedne z wyższych w kraju, to ten właśnie impuls dla rozwoju gospodarki jest szczególnie, ale to szczególnie istotny. Jestem przekonany, że tak jak przedstawiciel PSL-u w Senacie nie jest w stanie przebić się z niczym konkretnym. Tu widać front totalnej walki między PiS-em a PSL-em, Nowoczesną i Platformą. Tak również przedstawicielka ewentualnie, gdy zdobędzie ten mandat Prawa i Sprawiedliwości, no niewiele zmieni, bo dominacja PiSu w tej Izbie się nie poprawi jakoś specjalnie. Natomiast przedstawiciele partii KORWiN już chociażby w trakcie debaty w Parlamencie Europejskim skutecznie bronili suwerenności kraju i tym, myślę, są w stanie również przebić się z pomysłami innymi niż pochodzącymi z obozu rządzącego, by właśnie prorozwojowo dla gospodarki przysłużyć się, a tym bardziej przysłużyć się mieszkańcom ziemi łomżyńskiej, suwalskiej, sejneńskiej, wambrowskiej.
W jaki sposób zamierza pan zabiegać o głosy, a więc jaki pomysł na kampanię? No bo wiemy, że w województwie podlaskim, na Suwalszczyźnie też silne przedstawicielstwo ma zarówno PiS, jak i PSL.
No to zobaczymy, jakie przedstawicielstwo ma PSL.
Nastroje jednak są dość mocno antyzielone, że tak to powiem. Zresztą i pora roku temu sprzyja i termin wyborów 6 marca. PiS, tylko że powiem tak, no, możemy liczyć też na to, że wyborcy, elektorat PiSu już osiągnął swoje tak naprawdę i poniekąd trochę zniechęcony być może nie pójdzie do wyborów. Natomiast ja będę zabiegał o te głosy szerokiego kręgu wyborców, organizacji, zwykłych ludzi, przedsiębiorców. Mam na to plan i myślę, że wdrożenie tego planu może bardzo pozytywnie zaskoczyć ziemię, z której kandyduję, ale też i wyborców, sympatyków partii KORWiN. A może jeszcze tylko dodam, bo też bardzo ważne, że my tak naprawdę jesteśmy tym środowiskiem, które zdecydowanie opowiada się przeciwko przyjmowaniu imigrantów. Będziemy zbierać oczywiście podpisy pod inicjatywą referendalną partii ugrupowania Kukiz, ruchu Kukiz.
Ruchu.
I myślę, że też dla wyborców Kukiza jestem dobrą ofertą. Skądinąd też zastanawiam się, jak to możliwe, żeby wyborcy Nowoczesnej mieli zagłosować na przedstawiciela prawa Polskiego Stronnictwa Ludowego, a wydaje się, że tam też jakieś pokłady elektoratu głosów można znaleźć.
No i jeszcze ostatnie pytanie, bo trudni się pan głównie działalnością prawniczą. Czy tutaj w Wyższej Izbie Parlamentu również chciałby pan stricte zajmować się rzeczami związanymi chociażby z konstytucją, czy z Trybunałem, który też jest ostatnio tematem modnym?
No, trudniąc się sprawami prawniczymi, aplikuję, zmierzam do organu, który jak najbardziej zajmuje się prawem, to prawo stanowi, tworzy. W różnymi dziedzinami prawa, że tak powiem, się zajmuje, w większym lub mniejszym stopniu. Również w kontekście funkcjonowania organów władzy. Na pewno będzie tu miejsce do tego, by zaoferować rozwiązania i w przedmiocie Trybunału Konstytucyjnego, i Sądu Najwyższego, i innych organów wymiaru sprawiedliwości i prawa.